Hej, witam Cię na kanale ABC Inwestowania. Jest to odcinek wprowadzający do kursu analizy fundamentalnej spółek giełdowych. Zastanawiasz się pewnie, po co robimy analizę fundamentalną. Analizę fundamentalną robimy po to, aby określić, czy spółka została odpowiednio wyceniona przez rynek, a dokładnie czy aktualny kurs akcji odpowiada jej fizycznej wartości. To pozwoli na znalezienie atrakcyjnych spółek na giełdzie, a jednocześnie pozwoli Ci na zmniejszenie ryzyka utraty kapitału. Więc aby wykonać taką analizę, przyda nam się do tego odpowiednie narzędzie. Na ekranie wyświetla Ci się strona o nazwie Business Radar. Jest ona bardzo popularna i jest generalnie świetna. Myślę, że większość inwestorów z niej korzysta. Znajdziesz na niej wszystkie wyniki finansowe spółek z całej polskiej giełdy. Oferuje ona oczywiście jeszcze więcej rzeczy, ale o tym dowiesz się w dalszej części kursu. Będziemy z niej korzystać podczas generalnie całego kursu, więc link do tej strony znajdziesz w opisie pod filmem. W kursie będziemy po kolei przerabiać wszystkie zakładki z danymi finansowymi oraz omawiać ich znaczenie, aby na końcu każdy z Was mógł sam swobodnie wykonać taką analizę i zdecydować, która spółka jego zdaniem ma największe perspektywy do wzrostu albo jest Waszym zdaniem najbardziej atrakcyjna. Więc omówmy sobie teraz, co tu mamy na tej stronie. Jak możesz zauważyć, mam otwarty raport finansowy, rachunek zysków i strat spółki Wichen. Jest to popularna spółka, na pewno się każdy z Was prędzej czy później z nią spotka. Jest tutaj podany aktualny kurs, jest on podawany z 15-minutowym opóźnieniem względem giełdy, ale nie ma to na ten moment większego znaczenia. Poniżej znajdziesz całe mnóstwo różnych zakładek. Profil, analiza jedna, analiza finansowa. Do tej analizy finansowej mamy tutaj podzakładki, do tej podzakładki mamy kolejne trzy podzakładki, także będziemy na kursie spokojnie wszystko to omawiać. Nie jest to nic trudnego, nic skomplikowanego. Każdy wskaźnik na spokojnie omówimy. Będę wskazywał, które są ważniejsze, które są mniej ważne, jak one wpływają, do czego one służą i tak dalej, i tak dalej. Myślę, że to na ten moment tyle na początek o kursie. Dodatkowo chciałbym Was poinformować, że zawarte informacje w tym kursie nie są poradą inwestycyjną, a inwestowanie mimo wszystko wiąże się z ryzykiem utraty kapitału. Kurs i szczegółowa analiza z pewnością pomogą zmniejszyć to ryzyko, ale nie da się tego ryzyka niestety wyeliminować, więc z tym się trzeba liczyć.
A teraz mam nadzieję, że kurs Ci się spodoba i już teraz zapraszam Cię do kolejnego odcinka. Tyle z mojej strony, trzymaj się, cześć.